Wyścig F jeden.
Po co było tak szybko biegać?
Vote Juna, nie no nie mogę, widzowie z Juną. O mój Boże.
O mój Boże.
O, jasny gwint.
Czat, jestem pijany.
A, odwrócony temat.
O kurde, ty, mam pozmieniane klawisze. Czekaj, what is going on? Dobra, okej. To jest łatwe do wyczajenia. O kur... Napraw to światło! Dobra. Dwie osoby dead, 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 dwie osoby dead.
Okej.
Okej.
Okay.
Okej.
Szachasz, może jak chcesz się wytłumaczyć?
Szachasz.
A jeszcze na mnie zrzucasz?
Nie, nie, wytłumaczę wam sytuację.
Odwróć klawiaturę, Fivehead, ej!
No. Ktoś zniknął niki e, i sobie z laba.
Bez kitu!
Widzę ciało, czekam, aż, Aż, ten, aż e, upłynie ten zniknięcie ników i widziałem osobę, która przybiega do labów.
Odwróć klawiaturę. Odwróć klawiaturę.
Po czym Kubox wrócił się z powrotem do ciała i czekał, patrzył co zrobię, ja zreportowałem i widzę Kuboxa.
Dobra, to teraz mój P O W. Uwaga, ktoś wchodzi...
I P O V Jestera.
Y, ktoś wchodzi do tego, tam no, prawy, z prawej strony, nie do dekontaminacji i idę w lewą stronę, y, nagle już nie ma tych, jakby nie ma kamuflaża, y, patrzę w lewo, a tu Szachasz i nagle się cofa do ciała właśnie.
Mm.
Jak chciał do labu.
Wyjmij klawisze i zamień je miejscami. Co to da?
Stary.
No ale ten
Wyjmij klawisze. Czat, jak wyjmę, jak wyjmę klawisz W i dam go na miejsce P, to to nic nie da.
Tak,
No ale nikogo nie było, obo, oprócz ciebie.
Potem z tych
dziesięć head na czacie normalnie.
Mi wystarczą dwa głosy na Szachaza.
Czy Egze może mieć na Jestera? Nie, nie może, nie?
Ja mam podejrzenie.
Ja wam tylko mówię, że Szachasz to raczej
Dawaj. O, dawaj,
Na Junę.
zabił.
Aha.
Juna.
Mm.
Dlaczego na mnie?
O.
Ja mam swoje powody, będę robił investigation. No chyba, że chcecie
Słuchaj, gdybym-
Ale
zaufać.
Gdybym była impostorem, to bym zabiła ciebie pierwszego.
Juna była chyba z prawej strony właśnie, w dekontaminacji, co nie?
Nie, nie zabiłabyś mnie pierwszego, bo ja jestem drunk i idę tam, gdzie myślisz, że nie pójdę.
Zabiłam.
Juna?
O!
Tak.
Ale ja nie wiem, gdzie ty byłeś nawet. Ja byłam...
A, no widzisz, no właśnie, bo gdybyś wiedziała, to byś mnie
Nie, no to jest z dupy w ogóle
Juna,
zabiła.
oskarżenie na mnie.
ty byłaś z prawej strony, nie?
Tak, byłam z prawej, ale pobiegłam...
No, w dekontaminacji.
Tak, ale pobiegłam później w lewo.
Pobiegłaś tam w prawo dolny.
Not like...
Nie, nie, nie. Ja widziałam ciało, pobiegłam w lewo, bo myślałam, że ktoś ucieka. I ktoś później zgłosił.
Mhm.
To kto pobiegł w tego, do dekontaminacji na dół, do specimena?
Mhm. Killer.
Hmm.
Mhm.
Nie wiem, bo z- znowu się te ciała
Oho.
<laughs> Znowu to
jakby zmieniły.
No to co, Szachasz?
robisz!
Ja głosuję na Kuboxa.
No dobra, to ja na Szachaza. Trzy wołty.
To ja na Kuboksa.
Oho!
O, Kuboks, mądrze, mądrze.
dziesięć głosów, dziesięć głosów.
Mhm, mhm. Uratował się tym, że jest prezydentem. Kurde, to sterowanie pieprzone, nic nie wiem, co robić. Dobra. Mhm. <laughs> Oj. Chodź, Juna, pójdziemy. Na, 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 na. Siema, Blacha, mordeczko, nie zabijaj mnie, mam ważną rolę. Byniu, ziomeczku. My boy, my G. No i co tam, co tam? Stoimy sobie. Aha, aha. No, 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 no. No. Miner, widzowie, miner. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Mój Boże, myślałem, że zginę właśnie.
Zwierzak?
Kubox.
Słucham?
No więc powiedz.
Kubox jest prezydentem naszego miasta. To trzeba powiedzieć.
Wydaj, wydaj tego, który zabił niebieskiego Slayproxa w O dwa.
O.
Mhm. No chyba wiemy, kto to był.
Co?
No chyba wiemy.
Chyba wiemy.
Czekaj, ja wybiegałem za dwa na początku rundy.
Po reaktorze
Czy wiemy, Kubox?
Potem pobiegłem, tak, tak, pobiegłem na lewo, pobiegłem
pobiegłeś,
Mhm.
na, na kamerę.
ale nie pobiegłeś sam.
Ej, to był chyba automat, on stamtąd biegł.
Z jedną osobą, która pobiegła w dół gdzieś.
Gdzie?
Ja wiem.
Blaszka?
A, co?
No.
Nikt mnie nie słucha, więc się nie odzywam.
Blaszka zbiegł na dół?
A to
No
Ja pobiegłem na lewo, Kubok.
automat.
bo przecież z tobą z
Nie ma
No ja
prawego reaktora.
problemu.
stałem, ja stałem na samym reaktorze i go naprawiałem.
Nie ma problemu.
No i pobiegliście w lewo.
Nie ma najmniejszego problemu, nikt mnie nie słucha, jak zawsze.
Yy, tak, i ja pobiegłem na kamerki, a Blaszka odbił na dół.
Ja miałem, ja byłem przy tankowaniu.
No tak.
A Blaszka odbił na dół, no.
Na dół.
Ja wiem.
No, a w O dwa jest ciało.
O!
No ja tankowałem właśnie, byłem na paliwku.
Ale paliwo jest na środku,
A nikt mnie nie słucha.
Okej.
To paliwo jest na środku, to odbiłem w lewo i do paliwka.
u góry.
Dzięki, Koksisko, i ponczuś z giftem, dziękuję.
No ja mam mindfucka, o co ci chodziło, Kubox, ale dobra, no to tak.
No bo ciało jest na dole, tam nad liśćmi, jak się wyrzuca je.
No, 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 no.
Ja wiem, kto zabił.
Okej.
<laughs> No, dawaj.
Jeszcze szacha z pierwszej rundy.
No, dawaj.
Powiedz, że, że ja, powiedz, że ja, no.
No czemu szansa z pierwszej rundy?
Z od O dwa biegł automat. Automat.
Ja byłem w weaponsach z zwierzakiem chyba wtedy i z kimś jeszcze ktoś robił weaponsy, chyba tam
Mhm, z... No to dużo osób.
No mówię, to jest początek, początek tego, ale to mówimy teraz sytuację.
weaponsy, co nie? Możliwe, że to był Slayprox, ale ja już byłem w ofisie wtedy.
A miałeś automat, a miałeś automat Blaszkę?
To automat. I teraz czat, wiadomo, że nie jestem egze, bo najpierw mówiłem, że to Juna.
Możesz mówić takie rzeczy.
S?
Automat, mijałeś Blaszkę? No bo to zaraz się wyjaśni, nie?
Mm, Nie wiem, ale spotkałem trzy osoby w ofisie i tego jestem pewien. I wtedy Slayprox sprawdziłem, nie żył.
Easy.
Okej.
Okej.
Rozumiem, jeżeli ciało jest w O dwa, to rozumiem, że mnie oskarżacie, ale to nie byłem ja.
Oj, nie, nie. To musi być on. Ale mamy też na mapie Minera.
Nie wiem, ale ktoś mnie, ktoś mnie teraz spotkał przy kamieniu w sumie, więc nie wiem.
Moim... Imo to, mój, to musi być automat, zwierzak albo blaszka.
Masz rację, Juna.
A!
Jesteś bardzo mądra.
Bo my byliśmy we czwórkę. <laughs> Byliśmy we czwórkę.
Wydupmy automata.
Ja bym bardziej zwierzaka leciał.
Słucham?
Zwierzaka szmatę też trzeba wywołtować za poprzednią grę.
Nie no! Ewrona! Co to ma być w ogóle jakiś?
A, i Blacha dostaje dwa głosy. To ciekawe.
A, wiadomo od kogo dostaje dwa głosy, od dwóch killerów. No to Blacha jest czysty.
Czemu na mnie dwa głosy? O co tu chodzi?
No, na ciebie akurat zwierzak to by się dziesięć przydało.
No dobra, z automatu.
Automat.
Znowu to sterowanie, no nie mogę, no przecież...
Ja zwierzaka też bym wybrał od razu.
W na dół.
Czy ty nie żyjesz?
Dobrze, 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 dobrze.
No. Dlatego mówię.
Dobrze, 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 dobrze. Dobra, dobra, dobra. No, pijany, a pierwszy podbiegł. Pijany, a pierwszy podbiegł. Okej. Okay. Kurde, no się biega. Ja pierdzie... Dobra. Na dół. Tu. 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 Oho, kim jesteś? A, no okej. O, zwierzak i automat! <laughs> X D! X D! X D! X D! X D! X D! O mój Boże!
O mój Boże!
O.
What?
Co?
Co się ter... A to to już G G jest.
Ile killi?
Nie no, Blaszka, że ty glitchem jesteś! No byczku.
Kim? No właśnie naprawiałem, widziałeś jak naprawiałem reaktor po lewej stronie.
Blacha, niestety nie masz co dyskutować.
Dobra, Blacha. Słuchaj.
Ale że killerem jest...
Jakby ja byłem ze zwierzakiem
Glitchu!
Ale że
całą rundę.
Słuchaj!
killerem jest automat?
Automat, go jego.
Nie! Nie, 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 nie.
Ale to nie ja zabiłem!
Blaszka jak licz.
To nie ja zabiłem, to zwierzak!
No w tamtej ja też nie zabiłem i też bym wołtował.
Co ty gadasz teraz, automat? To ty zabiłeś się Slayproxa.
To glitch, glitch w takim razie.
Nie mogę, widzowie, z tymi ludźmi.
A no to glitch zabił. No to Blaszka, czyli dobrze,
Glitch,
Jak nas
zgadzało się.
glitch, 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 glitch,
sfrejmował Blaszka.
Czyli Blaszka.
glitch zabił. Blaszka.
No, automat.
Ale jaja.
Był Tomasz.
<laughs> Nie mogę.
Nie mogę, byłem glitcha na dwóch impostorów.
O mój Boże.
Podoba mi się, jak Blacha mówi, co? Nie, nie, nie ja, <laughs> oni już doskonale wiedzą. <laughs> Podoba mi się to tłumaczenie, kiedy już jest takie obvious wszystko.
Ale Kubox miałem mindfucka w ogóle, nie wiedziałem, o co ci chodzi, nie?
Z Blaszką. No to wiadomo, że Blacha będzie co killa zabijał. O, nie mamy żadnych ról. Jesteśmy po prostu killerami. Just killers. Okej, mamy inżyniera. Wiem, widzowie, co robimy. O, Time Lordzik. Siema. Na, na, na. Guzik. Szachasz.
Aha.
Dzień dobry, witam
Dzień
Dzień dobry.
bardzo
dobry.
Dobry.
serdecznie. Ktoś mi próbował zabić i był to Blaszka. E, no, na, chyba nastąpił rewind, albo dostałem tarczę. Nie wiem, co się stało.
Był rewind, był rewind na pewno.
Ariel, no.
I to mnie uratowało.
Rewind był.
I to mnie uratowało. Blaszka próbował mnie zabić.
A no to Blaszka.
Co?
Pytanie, pyta... Eee, spokojnie.
Czekaj, czekaj!
Pytanie, czy tak, pytanie...
To jest egzekutor!
Eee!
Czy to jest
Eee!
Pytanie, czy tak
pytanie?
Ale, ale
było?
Spokojnie!
Blaszka biegł od początku ze mną.
Ja widziałem Blaszkę obok siebie. Ja widziałem Blaszkę obok siebie.
Nie biegałem z tobą szacharz w ogóle, jest Ewronem na początku, a później poleciałem tego, robić e, korkociągi. I później burzę na O
No w medzie blachę
Potwierdzam Blaszkę.
dwa.
widziałem. W medzie blachę
Potwierdzam Blaszkę.
Kiślu mi potwierdza.
widziałem.
Bo widziałem Kiślu z Juną.
No właśnie w medzie.
Nie no, jestem teraz tamtego, koło O dwa.
Nie no, to byłeś ty, Blaszka, no proszę cię.
Nie, to nie był...
Ale
Nie,
Nie, nie, nie.
skam leci.
ale egzekutorem to jest przecież.
Diables, co tak szybko głosujesz? Jak ja powiedziałem, że Szacharz jest, to jakoś nie było takiego wołta szybkiego.
Ale ja nie wiem, czy zagłosowałem, ja zaltabowałem, więc musiało mi ten.
Okej, okej, okej.
Yy, to sorry, no nie nakładałem głos.
Okej.
Na streama zaltabował. Aha, aha.
Aha.
Nie, odpisać na Discordzie musiałem.
Nie, Imo Zacha to jest egzekutor.
Mhm, mhm.
Nie, poczekajcie. Blaszka, co robiłeś w tej rundzie?
Bez kitu Zacha jest egzekutorem.
Ja w tej rundzie byłem tak, w medzie i z meda poszedłem tego, robić O dwa i widziałem mnie tam kiślu.
No. Poszedłem robić o dwa.
Możemy zrobić tak, że możemy uważać na blachę, bo tutaj nie wiadomo, czy nie jest egze, a ja blachę faktycznie trochę
A jakby to
Ale stop.
w medzie
Ta, znaczy,
jest takie od razu podejrzenie,
widziałem, ale...
ale mi, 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 mi ogólnie tłumaczenie Szacharza trochę nie pasuje, w sensie, że...
zabiłem.
że
Ale Blacha mówił, że
Dlaczego?
no, no...
robił korkociągi.
Ale ja ci na...
Zacha Pogu.
No.
Znaczy nie, bo mówisz, że wiesz, że, że rewind, że rewind cię uratował albo że miałeś
Kociągi, no były koło dwa, co nie? To się tak nazywa.
Tak. I, i, i wy...
tarczę, a to są dwie zupełnie inne rzeczy.
Wytłuma...
No właśnie, jakby
Wytu...
Fakty, fakty, fakty.
Wytłumaczę, wytłumaczę ci, wytłumaczę sytuację.
fakty.
Wchodziłem do y, dekontaminacji od góry, z laboratorii i wszedłem do tego przejścia.
Mhm, mhm.
W momencie, kiedy cofnął się czas, znaczy za, y, zabił mnie Blacha, tak?
Mhm.
Próbował mnie zabić Blacha, cofnął się czas i Blacha wylądował za drzwiami, poszedł robić O dwa.
W tej rundzie jest minimum pięć plebów, bo moc się
Ma to sens?
Dla was?
zbugował.
No nie bardzo, no nie
Dla mnie ma to sens,
Okej.
bardzo, bo
że to...
Dlaczego?
próba zabicia, a samo zabicie w tej grze to jest duża różnica.
No, możemy skipnąć.
Ja bym skipnął.
Możemy skipnąć.
Nie strzelajmy.
Dostałem nożyk w plecy.
No to jak nożyk w plecy, to
Poleciał revive.
No to cię zabił.
musiał Time Lord. Oj, na blachę trzy głosy. Na, na Diablesa jeden głos. Mhm.
Pewnie sam na siebie, jak zminimalizował.
Pewnie, bo jest jesterem, bo jest jesterem. Dobra. Spoko. Dobra. Dobra. A czy mi tutaj teraz będą... Co tu się właśnie stało? Wskoczyłem do Venta i został cofnięty czas. I co się właśnie dzieje na ekranie? O mój Boże! Ej, co? Czekaj, czy ja go mogę zabić? Czas cofnięty w ogóle mnie nie dotyczy. Ty czekaj. What is going on? Ej, muszę kogoś znaleźć. Błagam. Oczywiście nikogo nie ma na całej mapie. PogChamp. Ej, dalej widzę te wenty. Co tu się dzieje? Dobra, spokojnie. No nie wiem, jest ktoś na tej mapie! Blacha jest, no blacha jest. A ktoś oprócz impostora? Okej, okay, ktoś naprawił te światła, ktoś cofnął czas. Ej, dobra. To mogą być gigantyczne jaja.
O.
Blaszka.
Pojawiłem się teraz!
Co?
Co tu się dzieje?
Przecież ty byłeś przy tym ciele.
Przy tym ciele było milion osób!
No i ty tylko... Slayprox, ty byłeś przy tym też.
Był Slaypok, automat i ja.
Co tu się teraz wydarzyło?
Nie, ja, mnie tam nie było.
Szacharz nie żyje, to możemy teraz zabić Blaszkę.
Znaczy ja byłem bardzo zaaferowany pewną rzeczą, która się wydarzyła i nie nie, nie wiedziałem, kto umarł.
Czemu? No player nie wygra przynajmniej jak Executioner. Ja też tego nie widziałem morderstwa.
Znaczy widziałem...
Tu wyszedłem od razu z tego, z drzwiach.
Widziałem...
Mhm.
Widziałem opadające ciało,
O mój
Też.
widziałem Blaszkę dobiegającego na lewo i Diablesa w dół znowu do
Boże, co się stało?
Um,
światła.
A pojawiłem się, jak zabiłem.
Ja byłem na dole, na świetle siedziałem sobie.
Mimo było mega zamieszanie, jakby ja nie
Czekałem, jak chodziliście.
Okej.
wiem kto był.
Zamieszanie, aha.
Ja mam pytanie, kto był razem, kiedy światła zgasły?
Ja tam byłem przy światłach.
Ewron chyba nadal byłeś
Czy ktoś był z kimś po prostu, jak, jak
Kuboksem.
niewidzialny?
No,
światła zgasły?
<laughs> Nie, no nie mogę.
Ja naprawiałem światła.
mówiliśmy się.
Co się w tym momencie
Tam był jakiś flow?
Ale w momencie, kiedy zgasły, w momencie, kiedy zgasły.
stało? O mój
No
Mnie nie było przy was.
Boże.
to tak.
Ja biegałem sam całą rundę.
What happened?
Hmm. Ktoś był jakiś zielony taki.
Mm.
Juna?
To nie ja.
Nie, Juna nie żyje. A to Juna została z- Aha, okej.
Okej. Okej, bo zwierzak zginął dwie sekundy po tym, jak światła zostały zakolowane.
Dobra, ja nic nie mówię. Ej, nie mogę powiedzieć, że mnie nie było, bo przecież ja zgłosiłem ciało.
Byłem w ofisie, teraz byłem w adminie i wszyscy są praktycznie w elektryku, jeden Sas i nigdzie indziej nie ma.
Ale zwierzak już nie tego, nie żyje od poprzedniej rundy.
Dzięki bardzo.
No.
To może szacharz?
Ej, a co jeżeli mamy swope, swoopera?
Nie wiem, jakiś kolorek.
Po prostu słup.
Jakiś kolorek, automat.
Myślałem, że pomarańczowy, sorry.
Który?
To co robimy? Co robimy?
Adrianek, powiedz, powiedz, bo ty coś mądrego mówiłeś.
Jeżeli Juna umarła teraz, to to nie mogło być Juna, to nie?
Nie, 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 a czekaj, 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 a mam jedno pytanie. Bo czy Ewron stał obok nas w elektryku?
Ewron, będzie coś do mnie.
Nie, on chyba dobiegł.
Byłem.
Ty byłeś czy dobiegłeś?
No byłem. Nie, nie, no dobiegłem teraz, bo jak chciałem naprawić światło, widzę, że wszyscy wybiegacie z elektryka, a przed elektrykiem jest ciało przecież.
A, a.
Przed elektrykiem?
No czy no w drzwiach elektryka, nie? Tam mi się pojawił ten raport.
No, no.
Tak. Na wyjściu. Ja nie wiem kto. Dla mnie albo Sazdialdes, albo Slayprox.
No, no to jest tym bardziej Blaszka.
Mhm,
Czemu niby ja?
Blaszka przed powiedział, że nic nie widział, a teraz mówi, że Saz jestem ja i
mhm, mhm.
No bo nie widziałem, bo dopiero wychodziłem z elektryka.
Slayprox, gdzie były osądzenia, gdzie były osądzenia Szarza na Blaszki, Blaszka stał przy ciele i zaczął spierdzielać od ciała.
Co to jest w ogóle za podejrzenie?
No więc no, to jest Slayprox, yy, to jest ten,
Ja zostałem specjalnie od ciała, nie wiem co się stało.
Mi, mi
Blaszka, to jest Blaszka.
Patrzyłem, kto był przy ciele.
się, znaczy mi się nie podobał, mi się, nie, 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 czekaj, ja ci wierzę, mi się nie podoba Diables.
Aha, czyli ja. Diables. Chce mnie tego wyłutować.
A ja?
Tak, bo mówiłeś, że stałeś sobie na dole, gdzie widziałem, jak wybiegałeś z elektryka i wracałeś do
Na dole.
On serio stał na
Nie,
niego i dopiero
dole.
nie, ja siedziałem na dole. A, okej.
Okej.
Nie mogę, cóż za piękna gra, widzowie. Ej, dobra, jak teraz będę niewidzialny, to padnę ze śmiechu. Jak będę niewidzialny, to padnę. Dobra, okej, <laughs> okay. Jestem widzialny. Ale co tu się wydarzyło, to jest insane. Dobra, idę pozamykać światła. Czyli nie ten. Okej, dobra. Czas mi na killa nie idzie. Okej, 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 okej. Running down to... O mój Boże.
Co tu się stało?
Co?
O, automat.
Co tu się stało? Automacik.
Automat Ewron.
Automat?
Mhm.
No właśnie wchodzę tutaj i nagle jest report, jak widzę Ewrona i była jeszcze jedna osoba, chyba Kubox?
Nie, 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 nie.
No.
Okej, dobrze. Zatem Kubox albo automat jest, są killerami. Otwierałem drzwi ze Slayproxem. Wbiegamy do środka, Slayprox nagle umiera, jest automat i Kubox. I Kubox zabił, bo automat raczej tego nie zrobił.
A czemu, dlaczego ja tego nie zrobiłem?
Bo były wyłączone światło i raczej byś nie reportował sam ciała.
Ale musiałem się cofnąć, bo ja w ogóle byłem w szoku, że tam jest report, co nie?
Więc Kubox jest killerem.
I Kubox był nad ciałem wtedy.
Kubox jest killerem, a jednak Diables nie był.
A ja chcę coś wtrącić.
Oczywiście, Kiślu.
No kisielek?
Yy, zerknijcie zaś, że ja tutaj Blaszki nie osądzam absolutnie, aczkolwiek wszystkie osoby, które naskakiwały na Blaszkę, nie żyją.
Mhm. Trochę tak, trochę tak, trochę tak, trochę tak.
Sadgę.
Ale tak.
A Kubox czemu jest killerem? Jak gdyby, bo Ewron mówi, że Kubox.
Yy, słuchaj, no były włączone światła i otwieraliśmy drzwi do elektryka, w sensie te jeszcze zewnętrzne drzwi, no nie?
Mhm.
Otworzyłem, wbiegamy i nagle ciało Slayproxa pada, automat się cofa, żeby zreportować, a jeszcze był obok tego Kubox.
No ale czemu automat nie mówisz nic na Kuboxa zatem?
To prawda.
No bo go dopiero zauważyłem w ostatnim momencie, nie byłem pewien, czy to był on.
No właśnie, to jest też trochę dziwne.
Widziałem na pewno Ewrona przy
Kubox?
Ja mówiłem, że ja byłem automat i Ewron.
elektryku, jak otwierał.
Mhm.
No okej.
Ale to...
To jeden z nich.
Jakby ja musiałem się cofnąć dwie sekundy, więc nie wiem, czy ty przyszedłeś do tego ciała, czy odbiegałeś.
Światła wyłączone.
Tego nie jestem pewien niestety.
No, ja nie wiem, no możemy...
Byłem na was.
Z...
Ja wam mogę powiedzieć, że ja bardzo chętnie bym kogoś zabił, ale nie w taki sposób, jaki myślicie.
No rozumiem.
Mhm.
Aha.
E, po... O, czekaj, czekaj!
O, pan
Czyli czy
Aha.
szeryf.
właśnie on się przyznał, że jest albo szeryfem, albo arsonistem.
Szeryf.
A
Mówisz, a nie
A w sumie
wiecie,
arsonist?
może, może jestem jesterem?
dlaczego ja mam got info? Ponieważ posiadam rzecz o nazwie Torch i mnie światło nie tyka.
Nie, nie mogę.
O.
Mhm.
O, dlatego widziałeś, jak
Aha.
Dlatego widziałem, jak się cofasz do ciała i był tam też Kubox.
odbiegam.
Nie widziałem, kto go zabił, bo nie, po prostu nie spodziewałem się, że nagle padnie za mną.
Hmm.
Ale widziałem właśnie przy ciele automata, który się do niego cofał i Kuboxa.
Y, mało czasu, mało czasu, mało czasu.
No chyba, że Blacha, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiadomo.
Y, jest szeryf, żyje szeryf?
No to kogo?
Nie wiem.
Kuboksa czy Blaszkę?
Szeryf żyje?
Dobra.
Szeryf żyje, może.
Ja bym bardziej, ja bym
Ja na
Szeryf, chodź ze mną,
bardziej w
Kuboksa.
chodź ze mną, szeryf, chodź ze mną.
Kuboksa, dlatego że po prostu no byłem teraz przy ciele, nie?
Ja nie widziałem Kuboksa też przez całą rundę.
No nie!
O mój Boże!
Co?
Czemu znowu?
Do Polaka?
Do Polaka!
Let's go.
Do Polaka.
G G.
Czyli Kubox żyje.
No i straciliście szeryfa, straciliście szeryfa.
Kubok strollował. Zaraz.
Nie mogę wierzyć, że Blaszka to przeżył, nie?
No właśnie, on był
S?
No cóż!
Let's go!
to był,
S!
Wow.
Pierdziele, byłem snitchem.
to były tak obvious
To nie był
Sorry,
killer, a wszyscy,
Torch, to był impostor.
Diables, nie chciałem.
to byli,
Ja nie wiedziałem tego.
Spoko, słuchaj.
Jak były obvious, to mogłeś nie zginąć.
wszyscy trollowali oprócz, oprócz impostorów, nie?
Easy! <laughs> Wszyscy trollowali oprócz nas, bez kitu.
Tragedia. Tragedia po prostu.
Nie musieliśmy nic robić.
To był dobry frag, Ewron, no.
Ej, mam
Dobry frag,
Bez kitu.
pytanie, na jakiej zasadzie shifterem gramy?
kurde.
Jak zmienisz rolę, to mogę dalej się
To był dobry frag,
Tak,
zamieniać ludźmi, czy...
dzięki. To nie
Tak.
tak, tak, tak.
Mogę, mogę, tak?
był mój frag.
Dobra.
Tylko że jak impostora, no to ginie.
Mhm.
To był dobry frag!
No, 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 no.
Juna out! O, Juna! Ewa. Słuchaj mnie, Ewka. <laughs> Może nie od pierwszej rundy, co czat? Może nie od pierwszej rundy.
Witam, miłego wieczoru, Kamillu.
A dziękuję bardzo.
Dobra. Jakby był Time Lord, to by, to by wszystko się wyjaśniło. O mój Boże, jest Time Lord, jest Time Lord. Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy z tą narracją. O mój Boże, dziękuję! Nie wiem, kto jest Time Lordem, ale chciałbym podziękować serdecznie. Czy killer przyzna się do tego, kim jest? Nie wiem, kim, nie wiem, kim jest Time Lord, ale chciałbym naprawdę yy, no, na kolana pójść, jest Bogiem.
Jest Bogiem.
Ponieważ... Na przykład, automat, jak myślisz, kto mnie zabił?
No nie wiem, ty wychodziłeś z laba i tam nikogo nie widziałem.
Mhm, mhm, mhm. No, nie no, bo nacisnąłem przycisk teraz.
Ej, w labie ktoś zabił Diablesa zamiast Ewrona, bo znalazłem to ciało właśnie.
Yy, mhm, mhm. No, to w takim razie były dwa ciała. Niestety Diablesa nie udało się uratować. Kubox, jak myślisz? Kto?
Blaszka.
Mm, no, Blaszka, jak myślisz, kto?
Nie wiem.
Może ja.
<laughs> Nie, to niestety nie ty. A naszym zwycięzcą dzisiejszym jest Juna! Pozdrawiam serdecznie.
Słucham? Nie, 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 nie.
O.
Ja jestem inżynierem, ale dlaczego głosujecie na mnie?
O, słucham. O, inżynierem,
Ja się, dajcie mi się wytłumaczyć.
Czekaj!
Jestem
Ewron!
inżynierem! To ciekawe.
inżynierem, przed chwilą sfiksowałam światło.
Poczekajcie!
Egze?
Niech się tłumaczy.
Ewron po raz kolejny raz jest egze, także
Nie, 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 nie,
Dobra, Juna, go.
i to, i to śmierdzi mi to
nie, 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 nie.
Nie
mocno.
Nie.
głosujcie na mnie, naprawiam światło.
Juna mnie zabiła, bo widziałem, jaki kolor mnie zabił i
Okej.
Dobra, to kto jest inżynierem i kto naprawił światło?
Time Lord mnie zrezował.
Aczkolwiek może być Morphling, nie?
Ja naprawiłem.
Ewron, więc wiesz.
Automat naprawił.
Ale ja byłem przy światłach.
No, automat naprawił ręcznie po prostu światła. Unlucky.
Nie, nikt nie, nie naprawił.
O, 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 o!
Ja wyszłam z, wyszłam z, wyszłam z dziury i naprawiam światło i
To, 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 uwaga, uwaga.
Błagam.
wskoczyłam z powrotem.
Okej, dobra, broni się, nie naprawiłem światła.
A czemu nie Fix?
Rzeczywiście nikt nie naprawił światła, było zamknięte drzwi.
Tak? Okej, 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 okej,
Chciałem
To prawda. A,
okej.
sprawdzić jej reakcję.
Dobra, podchodzę dosyć sceptycznie, a gdzie cię zabiła?
okej,
Mm, to było przy paliwku.
Ej, a ja widziałem Kuboksa przecież też w labach, a w labach jest frak.
Mhm, mhm, mhm.
O!
Dobra, ktoś to...
Nie, ja właśnie wyszedłem z le na
Ewron tutaj na
Widziałem cię przy
lewo.
mnie...
No tak, później zrobiłem
rakiecie, Kubox.
Ewron kłamie, nie słuchajcie go, ja byłam cały dzień, cały
temperaturę i pobiegłem w lewo.
Juna, proszę cię.
dzień w wencie siedziałam.
Cały dzień.
Ja, ja doce...
No naprawdę jestem inżynierem, no. Nie
Doceniam, Juna,
Ej, nie,
Nie, to...
mówcie mu.
doceniam.
potwierdzam to, co Jana...
Ona jest niewinna.
A Ewron troluje.
Nie!
Potwierdzam to, co Jana mówi. I już wam tłumaczę dlaczego. Ja stałem na... Yy, znaczy teraz nie wiem, czy nie dam dupy, ale czekaj, czekaj.
Nie, no nie.
Stałem na tym patrzeniu życia i zanim był rewind, to nikt...
O jest.
Nie żył tylko zielony.
Mhm.
Był rewind. A nie, to
No to skip.
No to ja
nie mogło tak być.
Ale
żyłem.
Czekaj,
zauważcie, że
Nie, nie!
Skipuję,
To
zwierzak i Ewron od
skipuję.
jest Juna, to jest Juna
razu insta na mnie zagłosowali.
Czekaj, nie jestem pewien.
Trust Me. Juna Trust Me.
Zwierzak i Ewron od razu na
Możemy
Juna Trust Me.
mnie
uważać.
Dlaczego Juna,
zagłosowali.
Ja daję
Juna Trust Me.
Juna, wiesz
skip.
Możecie na nie uważać.
dlaczego Juna?
Ja daję skip.
Bo zazwyczaj to się sprawdza, wiesz Juna? Dlatego.
Juna zawsze mnie zabija. A w ogóle dwa głosy na mnie. Proszę bardzo, nie ma problemu. Time Lordzie, chroń mnie, proszę. Fuck me, man. No kurde, ja wiem, że my nie w pierwszej, ale no ja do jasnej cholery. Pa, wskoczyła do Wenta.
Poggers.
Węciara jedna. Tylko teraz robimy inną taktykę. <laughs> Ja będę ręcznie to naprawiał, nara Juna. O, tak, tak. Witam. No, jelo. Niezły elektryk. <laughs> Ewolucja Pikachu.
<laughs> Nie mogę i teraz będzie na mnie, ja pierdzielę. Dalej fragów nie ma. Niezły elektryk! Nie no, nie mogę. Niezły elektryk, tutaj naprawiane są światła, pokczampowo.
O.
O, ale Juna nie żyje, <laughs> to nie ma znaczenia w takim razie.
Juna nie żyje, no.
Juna nie żyje.
Okej, no to jednak nie, ona mnie zabiła, <laughs> unlucky sytuacja. Ale nie, dobra.
I mamy kamuflażera.
Przysięgam, że, że zginąłem w pierwszej, ale to faktycznie...
Ja potwierdzam, że Juna mówiła prawdę.
A to kto ma podobny kolor do Juny?
Kiślu.
Nie wiem, Juna mówiła prawdę.
I diabeł.
Kiślu w sumie. Automat! A to automatycznie żyje.
Automat, no to nie żyje.
A, czekaj! Nie no, Juna mogła być, tylko yy, może ją szeryf zabił, albo wiesz, albo ktoś, nie?
Nie, nie, Juna była... Y, według
Przyznałby się.
Na pewno?
mnie Juna była tym inżynierem, bo ona wskakiwała do wentów
No ta, no zazwyczaj.
Okej.
nawet przy spawnie od razu
No to, no
I to obvious tak.
wskakiwała wenta.
to strollowałem, ale no to nie ma znaczenia i tak.
Troszeczkę.
Egze, czyli teraz Jester.
Albo no.
Nie, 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 nie.
Ej, nie, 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 jak mogłeś strollować to, że ktoś cię zabija, ty?
Nie, nie, no nie, to nie było,
Dobra, chłopiec
Właśnie.
nie.
Ty, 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 co ty mówisz?
impostorem, chłopiec impostorem.
Czy wy w ogóle słuchacie tego, co mówię?
Mój Boże.
Dobra, chłopiec
Tak, właśnie tak!
Powiedziałem, że zginąłem, ale strollowałem z kolorem, że mi się pomyliło z Juną.
impostorem, no. Jest impostorem. Jest impostorem.
Ciekawa sprawa.
Jezus, zresztą co ja za...
Znaczy powiem tak, znaczy powiem tak, co do Kiśla faktycznie miał trochę dziwny movement i zakładam, że ciało jest
Gubi się w zeznaniach.
To Kiślu jest, easy.
w, po lewej stronie.
Co?
Fuck.
Kiślu?
Aha, zmieniłeś sobie... Nie, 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 nie.
Znaczy...
Ja co prawda dziwnie
Znaczy...
Easy na Kiśla.
Powiem tak,
biegam, aczkolwiek pełnię tutaj pewną
Na Kiśla, na
vote, słuchajcie,
rolę.
Kiśla, na Kiśla.
słuchajcie, vote ewron, biegniemy teraz do moich tasków ostatnich i sprzedaję.
Nie, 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 nie ewron, nie ewron, nie, nie, stop, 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 nie
No i o to chodzi. O to chodzi. Blaszka kryje
Vote
ewron.
Ewrona.
Ja kliruję
Kiślu, vote Kiślu.
O, pięknie.
Ewrona, przez całą rundę z nim
Dobra, Blaszka, dobra,
Vote Kiślu.
latałem i mnie nie zabił. Nie, to nie jest ewron, to nie
Blaszka.
Vote
Możesz się
jest ewron.
Kiślu, vote Kiślu.
uspokoić?
To nie jest ewron, to nie na sto procent, nie, nie, głosuj na
Ojej, nagle sobie obrałeś mnie, ewron. Nie
Vote
Ewrona.
widziałeś mnie przez całą grę.
Kiślu, vote Kiślu.
Blaszka, Blaszka, czy ty słuchałeś, co on gadał w ogóle? Farmazony gada i
Ale ja całą
Boże,
my, my się
rundę z nim
Ej, ale nie
przyznali.
Blacha i
chodziłem.
wyrzucaj, ale nie
ewron.
Kiśla
wyrzucajmy też Ewrona.
Blaszka, on, czyli Blaszka jest drugim,
zwołtujcie! Kiśla zwołtujcie!
Nie, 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 ale
proste.
Nie, nie wyrzucaj, nie wyrzucaj go.
moment.
Blacha na Kiśla.
Nie wyrzucajmy Ewrona też z jednego powodu, bo jeżeli był Exe i teraz zginęła Juna i Juna była jego celem, to on jest teraz Jesterem.
Na Kiśla i Blacha.
O fuck.
Ale to nie działa, wiesz co, nie wiem, czy to ustawił, bo w poprzedniej ja byłem
Właśnie.
A.
exe i, i nie dostałem next targetu.
Dobra.
Więc nie wiem, czy to ustawił.
Ja pierdzielę. Ale czemu ewron na mnie się wziąłeś?
Vote Kiślu.
Ty jesteś jesterem, stary.
No bo pierdzielisz farmazony, ktoś to powiedział.
Jak pierdzielę farmazony?
Nie, to ty właśnie teraz gadasz farmazony, bo powiedziałeś,
A ja pierdzielę farmazony.
To nie ewron, to nie ewron, to nie ewron.
że cię Ju... Powiedziałeś, że cię Juna zabiła, po czym Juna ginie.
Vote Kiślu.
No nie.
Wygrał grę.
Pewno wygrał, no.
O, jest, wygrał.
God damn it. No nie wygrałem gry.
No namieszał.
<laughs> No co wy.
Defen. O mój Boże,
Namieszał.
Wiedziałem.
Namieszał, namieszał.
spamowałem kill!
A zostałeś
Easy, no chyba
Miałem
mi tylko ty,
easy, chyba
ostatniego
Blaszka, do podpalenia.
easy.
taska miałem, no.
A tylko podpalić Blaszkę musiałem.